Wyobraźcie sobie 72-letnią babcię o imieniu Anna Nowak, która mieszka w Krakowie. 2 lata temu ledwo mogła unieść własne zakupy ze sklepu. Dziś codziennie przechodzi 5 kilometrów i z łatwością nosi 15-kilogramowe torby. Co się zmieniło? To nie był żaden cud nowoczesnej medycyny ani drogie suplementy. Anna odkryła coś, co jej przodkowie wiedzieli od pokoleń, ale o czym nasze nowoczesne społeczeństwo zapomniało. Zanim zaczniemy, napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie, z jakiego miasta w Polsce lub z jakiego kraju. To wspaniale wiedzieć, jak daleko dociera nasza społeczność. A jeśli chcecie otrzymywać proste i bezpośrednie porady zdrowotne, kliknijcie subskrybuj już teraz. Znajdziecie tu wskazówki, które naprawdę mogą poprawić wasze zdrowie i samopoczucie. A więc zaczynajmy. Ta historia to nie fikcja. Opowiada o cichej dolegliwości, która okrada z sił miliony ludzi po 60 roku życia, zwanej sarkopenią, oraz o tajemnicy żywieniowej ukrytej w tradycyjnych polskich kuchniach, która może zrewolucjonizować sposób, w jaki się starzejemy. Sarkopenia, termin pochodzący z greckiego sarx, oznaczającego mięso lub mięśnie, oraz penia, oznaczającego utratę lub ubóstwo, to związany z wiekiem syndrom charakteryzujący się utratą masy i funkcji mięśni szkieletowych. Schorzenie to zostało po raz pierwszy zidentyfikowane w 1988 roku przez doktora Irwina Rosenberga, ale jego znaczenie dla zdrowia publicznego dopiero niedawno zaczęto w pełni rozumieć. Aby lepiej to zrozumieć, poznajmy Stefana Kowalczyka, emerytowanego stolarza z Warszawy. W wieku 58 lat Stefan mógł bez trudu nosić deski ważące 30 kg. W wieku 68 lat zaczął zauważać, że proste czynności, takie jak otwarcie słoika z przetworami czy wejście po schodach do swojego mieszkania na drugim piętrze, stały się wyzwaniem. Stefan nie wiedział, ale doświadczał pierwszych objawów sarkopenii. Mięśnie stanowią do 40% całkowitej masy ciała, ale odsetek ten stopniowo maleje z wiekiem. Począwszy od 30 roku życia, tracimy około 3 do 8% naszej masy mięśniowej na dekadę. Po 60 utrata ta gwałtownie przyspiesza, mogąc sięgać nawet 15% na dekadę. Skutki wykraczają daleko poza wygląd fizyczny. Sarkopenia jest bezpośrednio związana z większym ryzykiem upadków, złamań, hospitalizacji i utraty niezależności. To schorzenie, które wpływa nie tylko na ciało, ale na całą jakość życia. Przez dziesięciolecia rosół wołowy był uważany za złoty standard pożywnych wywarów w Polsce. Nasze babcie przygotowywały długie niedzielne rosoły, gotując kości wołowe przez wiele godzin w przekonaniu, że dostarczają rodzinie tego, co najlepsze. I rzeczywiście, te wywary są pożywne i smaczne. Ale jeśli chodzi o zwalczanie sarkopenii, mogą nie być wystarczające. Problem nie leży w jakości wywaru, ale w ilości kolagenu, którą dostarcza. Kolagen to białko strukturalne, które stanowi około 25% wszystkich białek w naszym ciele. Jest prawdziwym fundamentem nie tylko naszej skóry i stawów, ale także naszych mięśni. Tradycyjny rosół na kościach wołowych, nawet prawidłowo przygotowywany przez 8 do 10 godzin, dostarcza stosunkowo niewielką ilość kolagenu. Dla osoby, która zmaga się z sarkopenią, ta ilość może nie być wystarczająca, aby odwrócić lub nawet zatrzymać postępującą utratę mięśni. I tu właśnie polska mądrość kulinarna oferuje nam znacznie potężniejsze alternatywy, które zostały zapomniane na przestrzeni pokoleń. Kurze łapki, znane w Polsce pod tą samą nazwą, przez długi czas były uważane za produkt uboczny, przeznaczony jedynie dla zwierząt domowych, ale ostatnie badania wykazały, że marnowaliśmy jeden z najbogatszych w kolagen pokarmów dostępnych w naturze. Badania przeprowadzone na Tajwanie wykazały, że kurze łapki składają się w imponujących 9,7% z kolagenu. Dla porównania oznacza to, że 100 gramów kurzych łapek zawiera prawie 10 gramów czystego kolagenu. Ilość, której uzyskanie za pomocą komercyjnych suplementów byłoby niemożliwe bez wydawania fortuny. Ale to nie tylko ilość robi wrażenie. Kolagen z kurzych łapek zawiera unikalną kombinację aminokwasów, w tym glicynę, prolinę i hydroksyprolinę, które są podstawowymi budulcami do syntezy nowego kolagenu w naszym organizmie. Ponadto łapki są bogate w glukozaminę i chondroitynę, związki znane ze swoich korzystnych właściwości dla stawów. Wróćmy do historii Anny Nowak. Kiedy Anna zaczęła odczuwać osłabienie mięśni, jej lekarz zasugerował suplementy z kolagenem, które kosztowały ponad 200 zł miesięcznie. Starsza sąsiadka Gertruda, która w wieku 80 lat zachowywała imponującą witalność, podzieliła się rodzinnym sekretem. Od ponad 40 lat co tydzień przygotowywała specjalny wywar z kurzych łapek. Anna postanowiła spróbować. Zaczęła kupować kurze łapki na lokalnym targu. Kilogram kosztował zaledwie 10 zł, co wystarczało na przygotowanie wywaru na cały tydzień. Efekt po kilku miesiącach był zaskakujący, nie tylko dla Anny, ale także dla jej lekarza. Drugi bohater naszej historii jest jeszcze bardziej zaskakujący. Wywar przygotowany ze skór i łusek ryb, zwłaszcza z dorsza i łososia. Ten preparat, powszechny w nadmorskich regionach Polski od wieków, został stopniowo porzucony wraz z modernizacją technik przetwarzania ryb. Kolagen rybi ma unikalne cechy, które czynią go lepszym od kolagenu z innych źródeł zwierzęcych. Jego struktura molekularna jest prostsza, o mniejszej masie cząsteczkowej, co znacznie ułatwia jego wchłanianie przez organizm ludzki. Badania wskazują, że kolagen morski jest wchłaniany nawet 1,5 raza skuteczniej niż kolagen wołowy czy wieprzowy. Co więcej, kolagen rybi jest bardziej stabilny termicznie w temperaturach ciała, zachowując swoją integralność strukturalną nawet po trawieniu. Oznacza to, że większa część spożytego kolagenu faktycznie dociera do mięśni i stawów, gdzie jest potrzebny. Weźmy przykład Marka Wiśniewskiego, emerytowanego rybaka z Gdańska. Przez całą swoją karierę Marek zawsze przygotowywał wywary z części ryb, których nie sprzedawał, głów, skór i ości. W wieku 75 lat Marek utrzymuje siłę fizyczną, która zadziwia mężczyzn o 20 lat młodszych. Swoją witalność przypisuje nie tylko pracy fizycznej, którą wykonywał przez całe życie, ale przede wszystkim bogatym w kolagen morski wywarom, które regularnie spożywa. Aby przygotować naprawdę skuteczny wywar z kurzych łapek, potrzebujemy cierpliwości i kilku podstawowych składników polskiej kuchni. Zacznij od 1 kg świeżych kurzych łapek, które należy starannie oczyścić i sparzyć we wrzącej wodzie przez 5 minut, aby usunąć zanieczyszczenia. W dużym garnku umieść oczyszczone łapki wraz z 2,5 litra przefiltrowanej wody. Dodaj jedną marchewkę pokrojoną w duże kawałki, jeden pasternak, kawałek selera korzeniowego, jedną cebulę w łupinie dla koloru, 2 ząbki czosnku, 3 liście laurowe, 5 ziaren ziela angielskiego i jedną łyżeczkę soli morskiej. Sekret tkwi w czasie gotowania. Pozostaw do gotowania na małym ogniu przez co najmniej 12 godzin, a najlepiej 16. W tym czasie nie mieszaj często, jedynie usuwaj pianę, która tworzy się na powierzchni w ciągu pierwszych 2 godzin. Wywar jest gotowy, gdy łapki łatwo się rozpadają, a płyn po ostygnięciu nabiera lekko galaretowatej konsystencji. Przecedź wywar przez drobne sito i przechowuj w lodówce do 5 dni lub zamroź w pojedynczych porcjach. Spożywaj 200 ml dziennie, najlepiej na czczo rano lub przed głównymi posiłkami. Do wywaru rybnego poszukaj świeżych skór z łososia, dorsza lub pstrąga w lokalnych sklepach rybnych. Często sprzedawcy chętnie oddadzą te resztki za darmo lub za symboliczną cenę. Użyj około 500 gramów skór i resztek rybnych na 2 litry wody. Dodaj jedną cebulę, jedną marchewkę, jedną łodygę selera naciowego, świeży koperek, liście laurowe i czarny pieprz w ziarnach. Czas gotowania jest krótszy niż w przypadku wywaru z kurczaka. Wystarczy 6 do 8 godzin.
Rezultatem jest wywar o delikatniejszym smaku, ale niezwykle bogaty w kolagen morski. Można go pić samego lub używać jako bazy do tradycyjnych polskich zup rybnych. Nawet najlepszy wywar bogaty w kolagen może stracić na skuteczności, jeśli połączy się go z żywnością, która zakłóca wchłanianie lub wykorzystanie tego cennego białka. Zidentyfikowaliśmy trzech powszechnych sabotażystów w nowoczesnej polskiej diecie, którzy mogą zniweczyć korzyści płynące z kolagenu. Biały ryż, choć nie jest tradycyjnie polski, stał się powszechny na wielu stołach w kraju jako szybki i wygodny dodatek. Problem polega na tym, że rafinowane węglowodany, takie jak biały ryż, powodują gwałtowne skoki poziomu glukozy we krwi, tworząc środowisko zapalne, które zakłóca syntezę kolagenu. Kiedy spożywamy kolagen wraz z produktami o wysokim indeksie glikemicznym, nasz organizm priorytetowo traktuje kontrolę poziomu cukru we krwi, zaniedbując efektywne wykorzystanie aminokwasów z kolagenu do budowy mięśni. To jak próba budowy domu podczas trzęsienia ziemi. Materiały są dostępne, ale warunki nie pozwalają na skuteczną budowę. Tradycyjne polskie alternatywy są znacznie lepsze. Kasza gryczana, kasza jaglana i kasza pęczak dostarczają węglowodanów o powolnym uwalnianiu, utrzymując stabilny poziom glukozy i tworząc idealne środowisko do wykorzystania kolagenu. Wielu Polaków ma zwyczaj popijania kolacji kieliszkiem wina lub szklanką piwa, uważając to za nieszkodliwą tradycję kulturową. Jednak ostatnie badania pokazują, że nawet umiarkowane ilości alkoholu mogą znacząco sabotować procesy regeneracji mięśni. Alkohol zakłóca syntezę białek, proces, w którym nasze ciało buduje nowe tkanki mięśniowe. Podczas snu nocnego, kiedy zachodzi większość regeneracji mięśni, alkohol w organizmie drastycznie zmniejsza skuteczność tego procesu. To tak, jakbyśmy próbowali naprawiać dach podczas burzy. Praca jest utrudniona przez niesprzyjające warunki. Aby zmaksymalizować korzyści płynące z kolagenu, zaleca się całkowite unikanie alkoholu lub przynajmniej ograniczenie go do specjalnych okazji, z dala od pór spożywania wywaru bogatego w kolagen. Boczek i inne przetworzone mięsa są popularne w polskiej kuchni, często dodawane do tradycyjnych potraw w celu wzmocnienia smaku. Jednak te mięsa zawierają wysoki poziom azotanów i azotynów, konserwantów, które w połączeniu z aminokwasami obecnymi w kolagenie mogą tworzyć potencjalnie szkodliwe związki. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, że przetworzone mięsa wywołują stan zapalny w organizmie. To zapalenie nie tylko utrudnia wchłanianie kolagenu, ale także przyspiesza degradację istniejących białek mięśniowych. To podwójny cios dla naszych mięśni. Rozwiązaniem nie jest całkowite wyeliminowanie mięsa z diety, ale wybór świeżych, nieprzetworzonych mięs. Kawałek świeżego schabu pieczonego z ziołami jest nieskończenie lepszy od przemysłowego boczku pod względem zgodności z suplementacją kolagenem. Niezwykle ważne jest zrozumienie, że każdy organizm jest wyjątkowy, a to, co doskonale działa na Annę Nowak czy Marka Wiśniewskiego, może nie przynieść takich samych efektów u innych osób. Czynniki takie jak wiek, ogólny stan zdrowia, przyjmowane leki, inne schorzenia, a nawet indywidualna genetyka mogą wpływać na to, jak nasze ciało reaguje na suplementację kolagenem. Z tego powodu, przed rozpoczęciem jakiejkolwiek znaczącej zmiany w diecie lub rutynie żywieniowej, konieczna jest konsultacja z wykwalifikowanym lekarzem lub dietetykiem. Ci specjaliści mogą ocenić Twój indywidualny stan zdrowia, zidentyfikować ewentualne przeciwwskazania i dostosować zalecenia do Twoich konkretnych potrzeb. Ponadto ważne jest, aby pamiętać, że kolagen, jakkolwiek korzystny, nie jest magicznym, samodzielnym rozwiązaniem. Działa najlepiej jako część zdrowego stylu życia, który obejmuje regularne ćwiczenia dostosowane do wieku, odpowiednią ilość snu, zarządzanie stresem i zbilansowaną dietę bogatą w składniki odżywcze. Osoby z chorobami takimi jak niewydolność nerek, problemy z wątrobą, alergie pokarmowe czy zaburzenia krzepnięcia krwi powinny zachować szczególną ostrożność i zawsze zasięgać porady lekarskiej przed znacznym zwiększeniem spożycia białka lub kolagenu. Sarkopenia jest uznawana za zaburzenie budowy i funkcjonowania układu mięśniowo-szkieletowego, które często dotyka pacjentów w podeszłym wieku. W Polsce przy szybko starzejącym się społeczeństwie ten problem zdrowia publicznego staje się coraz bardziej istotny. Diagnoza sarkopenii powinna być postawiona przez lekarza specjalizującego się w tej dziedzinie. Jednym z testów przesiewowych jest ocena szybkości chodu lub zastosowanie kwestionariusza SARC-F. Ten kwestionariusz, opracowany specjalnie w celu identyfikacji osób z grupy ryzyka, ocenia 5 obszarów: siłę, pomoc przy chodzeniu, wstawanie z krzesła, wchodzenie po schodach i historię upadków. Badania opublikowane w The American Journal of Clinical Nutrition porównały wpływ różnych form suplementów białkowych na osoby starsze, rosnącą populację. Wyniki pokazują, że nie wszystkie białka są równe pod względem zdolności do zwalczania utraty mięśni. Te dowody naukowe potwierdzają znaczenie wyboru źródeł białka o wysokiej jakości i biodostępności, takich jak kolagen obecny w tradycyjnych wywarach, o których mówiliśmy. Wróćmy do naszych bohaterów, aby zrozumieć, jak praktyczne zastosowanie tej wiedzy odmieniło ich życie. Anna Nowak, którą poznaliśmy na początku, nie tylko odzyskała siłę fizyczną, Po 8 miesiącach regularnego spożywania wywaru z kurzych łapek zgłosiła znaczną poprawę energii, jakości snu, a nawet wyglądu skóry i włosów. Stefan Kowalczyk, emerytowany stolarz, początkowo opierał się pomysłowi picia dziwnych wywarów. Jego żona Krystyna przekonała go do spróbowania po zobaczeniu rezultatów u Anny. 6 miesięcy później Stefan znów bez trudu nosił swoje narzędzia, a nawet wznowił małe projekty stolarskie jako hobby. Marek Wiśniewski, rybak z Gdańska, stał się przykładem w swojej społeczności. W wieku 78 lat uczy teraz innych seniorów o korzyściach płynących z tradycyjnych wywarów, organizując warsztaty w lokalnym domu spokojnej starości, gdzie wyjaśnia techniki przygotowania i dzieli się wiedzą przekazywaną przez pokolenia rybaków. To nie są odosobnione historie. W wielu polskich miastach grupy seniorów zaczęły spotykać się co tydzień, aby wspólnie przygotowywać i dzielić się tymi specjalnymi wywarami, co przynosi nie tylko korzyści zdrowotne, ale także wzmacnia więzi społeczne. Jedną z wielkich zalet tradycyjnych wywarów bogatych w kolagen jest ich dostępność ekonomiczna. Podczas gdy komercyjne suplementy kolagenowe mogą kosztować od 150 do 300 zł miesięcznie. Kilogram kurzych łapek, wystarczający na tydzień wywaru, kosztuje od 8 do 12 zł na większości polskich targowisk. Dla rodzin z ograniczonym budżetem ta różnica w kosztach może oznaczać różnicę między dostępem a brakiem dostępu do skutecznej suplementacji kolagenem. To demokratyzacja zdrowia poprzez ponowne odkrywanie niemal zapomnianych tradycji kulinarnych. Przygotowywanie wywarów może również stać się czynnością społeczną i terapeutyczną. Wiele osób twierdzi, że powolny i medytacyjny proces przygotowywania tych wywarów stanowi mile widzianą przerwę od szybkiego tempa współczesnego życia, tworząc chwilę refleksji i połączenia z tradycjami przodków. Współczesne życie stawia wyzwania w utrzymaniu tradycyjnych praktyk kulinarnych, które wymagają czasu. Istnieją jednak strategie, aby skutecznie zintegrować przygotowywanie i spożywanie tych wywarów z nowoczesną rutyną. Skutecznym podejściem jest przeznaczenie jednego dnia w tygodniu, najlepiej niedzieli, na cotygodniowe przygotowanie wywaru. Podczas gdy wywar powoli się gotuje, można wykonywać inne czynności domowe lub rekreacyjne. Inwestycja aktywnego czasu jest minimalna, zaledwie 30 minut na przygotowanie składników i kilka sporadycznych kontroli podczas gotowania. Gdy wywar jest gotowy, można go porcjować do pojedynczych pojemników i zamrozić. Każdego ranka wystarczy rozmrozić porcję w kuchence mikrofalowej lub pozwolić jej naturalnie rozmrozić się w lodówce przez noc. 200 ml wywaru stanowi skuteczną dawkę, którą można spożyć jako pierwszy posiłek dnia lub 30 minut przed obiadem.
Dla osób pracujących poza domem, mały termos może utrzymać wywar w cieple podczas dojazdu, umożliwiając jego spożycie po przybyciu do pracy. Niektóre nowoczesne biura mają kuchnie, w których można szybko podgrzać porcję wywaru. Kolagen składa się głównie z trzech aminokwasów: glicyny, proliny i hydroksyproliny. Te aminokwasy działają jak klocki budulcowe, które nasz organizm wykorzystuje do syntezy nowego, endogennego kolagenu. Wraz ze starzeniem się, nasza zdolność do produkcji kolagenu zmniejsza się o około 1% rocznie po ukończeniu 25 lat. Kiedy dostarczamy te aminokwasy poprzez dietę, zwłaszcza w formie już częściowo zhydrolizowanej, jak w długo gotowanych wywarach, znacznie ułatwiamy pracę naszemu organizmowi. To jak dostarczanie murarzowi już przyciętych cegieł, zamiast bloków kamiennych, które musi najpierw obrobić. Kolagen z kurzych łapek zawiera wysokie stężenie alaniny, stanowiące od 10 do 12% jego składu aminokwasowego. Alanina odgrywa kluczową rolę w metabolizmie energetycznym mięśni, dostarczając substratu do glukoneogenezy podczas długotrwałego wysiłku lub okresów postu. Ta unikalna kompozycja wyjaśnia, dlaczego tradycyjne wywary są bardziej skuteczne niż wiele komercyjnych suplementów, które często zawierają tylko izolowany, hydrolizowany kolagen, bez kofaktorów i uzupełniających aminokwasów obecnych w pełnowartościowych źródłach pokarmowych. Ważne jest, aby umieć rozpoznać oznaki, że kolagen działa. Pierwsze korzyści zwykle pojawiają się na skórze i włosach, które szybciej reagują na suplementację. W ciągu 4 do 6 tygodni wiele osób zauważa większe nawilżenie skóry, redukcję drobnych zmarszczek oraz mocniejsze i bardziej lśniące włosy. Korzyści dla mięśni i stawów zwykle pojawiają się później, zazwyczaj po 2 do 4 miesiącach regularnego spożywania. Objawy obejmują większą łatwość wykonywania codziennych czynności, zmniejszenie bólu stawów, lepszą równowagę i szybszą regenerację po wysiłku fizycznym. Aby obiektywnie monitorować postępy, można co miesiąc przeprowadzać proste testy. Mierzyć czas potrzebny na wejście po schodach, mierzyć siłę uścisku dłoni za pomocą prostego dynamometru lub oceniać zdolność wstawania z krzesła bez użycia rąk. Pomocny może być również dziennik objawów, w którym codziennie zapisuje się poziom energii, jakość snu, bóle stawów i ogólny nastrój. Po kilku miesiącach wzorce poprawy stają się widoczne. Chociaż wywary bogate w kolagen są korzystne dla większości ludzi, niektóre grupy wymagają szczególnej uwagi. Osoby z cukrzycą powinny uważnie monitorować, jak dodatkowe spożycie białka wpływa na ich poziom glukozy, Chociaż kolagen zazwyczaj ma minimalny wpływ na glikemię. Osoby z przewlekłą chorobą nerek powinny skonsultować się ze swoim nefrologiem przed znacznym zwiększeniem spożycia białka, ponieważ nerki mogą mieć trudności z przetwarzaniem nadmiaru aminokwasów. Dla osób stosujących dietę wegetariańską lub wegańską, wywary pochodzenia zwierzęcego oczywiście nie są odpowiednie. Chociaż nie istnieją roślinne źródła prawdziwego kolagenu, spożywanie witaminy C, krzemu oraz aminokwasów takich jak glicyna i prolina ze źródeł roślinnych może stymulować endogenną produkcję kolagenu. Kobiety w ciąży lub karmiące piersią powinny zwracać szczególną uwagę na pochodzenie składników, upewniając się, że kurze łapki lub skóry ryb pochodzą z zaufanych źródeł i są wolne od zanieczyszczeń. Odrodzenie zainteresowania tradycyjnymi wywarami reprezentuje szerszy ruch doceniania wiedzy kulinarnej przodków. W erze żywności ultraprzetworzonej ponowne odkrywanie technik, które nasi przodkowie rozwijali przez tysiąclecia, oferuje zdrową i zrównoważoną alternatywę. Restauracje w Warszawie, Krakowie i innych polskich miastach zaczęły włączać do swoich menu wywary funkcjonalne, przygotowywane według tradycyjnych receptur, ale prezentowane z nowoczesną wiedzą naukową o ich korzyściach. Ten trend reprezentuje zbieżność tradycji i nauki. Polskie uniwersytety również rozpoczęły badania nad specyficznymi korzyściami żywieniowymi tradycyjnych preparatów kulinarnych, badając nie tylko zawartość kolagenu, ale także inne bioaktywne związki obecne w tych wywarach, które mogą przyczyniać się do zdrowia kości, układu sercowo-naczyniowego i odpornościowego. Wróćmy po raz ostatni do Anny Nowak, która teraz w wieku 74 lat codziennie chodzi na targ, nosi zakupy bez trudu i utrzymuje niezależność, której zazdrości jej wiele osób o 20 lat młodszych. Sekret Anny nie tkwił w skomplikowanych technologiach ani drogich zabiegach, ale w ponownym odkryciu mądrości, która zawsze istniała w tradycyjnej polskiej kuchni. Sarkopenia nie musi być nieuchronnym wyrokiem starzenia się. Dzięki inteligentnemu połączeniu nowoczesnej wiedzy naukowej z kulinarnymi technikami przodków, możemy dać naszym komórkom mięśniowym dokładnie to, czego potrzebują, aby pozostać silnymi i funkcjonalnymi. Kolagen obecny w wywarach z kurzych łapek i skór ryb to nie tylko składnik odżywczy. To most między przeszłością a przyszłością, między mądrością naszych babć a współczesną nauką. To dowód na to, że czasami najlepsze rozwiązania współczesnych wyzwań już istniały, czekając tylko na ponowne odkrycie. Ale pamiętajcie zawsze, każdy organizm jest wyjątkowy, A te informacje służą edukacji i inspiracji. Nigdy nie zastąpią profesjonalnej porady medycznej. Zawsze konsultujcie się z lekarzem przed wprowadzeniem znaczących zmian w diecie lub suplementacji. Moc jest w waszych rękach, a raczej w waszych garnkach. Następnym razem, gdy będziecie przechodzić obok targu i zobaczycie kurze łapki sprzedawane za symboliczną cenę, przypomnijcie sobie historię Anny i pomyślcie, że być może patrzycie nie na produkt uboczny do wyrzucenia, ale na jeden z najpotężniejszych kluczy do utrzymania siły i witalności przez lata. Podróż ku silniejszym mięśniom i bardziej niezależnemu życiu zaczyna się od prostej decyzji. Docenienia i zastosowania mądrości, którą nasze tradycje kulinarne dla nas przechowały. Przyszłość naszego zdrowia może dosłownie powoli gotować się w naszej własnej kuchni. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw polubienie, podziel się nim z przyjaciółmi i rodziną i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej treści o zdrowiu i długowieczności. A zanim wyjdziesz, napisz w komentarzach, co w tym filmie było dla Ciebie najbardziej przydatne lub inspirujące. Z przyjemnością przeczytam.